Czuję się wysoce zaszczycony i ogarnia mnie wielki honor stanąć tutaj przed Państwem. Nie przeładowałem swojego wystąpienia nadmiernie treściami i slajdami, natomiast ja chciałbym zaproponować pewną dysputę, chciałbym zaproponować pewną refleksję, chciałbym zaproponować pewien punkt widzenia, dlatego że dość często zgadza, zdarza się tak, że my już mówimy o pewnych skutkach, mówimy o tym, co się dzieje, ale dość rzadko wybrzmiewa źródło zasilania informacyjnego. Dość rzadko dbamy o bezpieczeństwo miejsca, w którym ta informacja jest wytwarzana. Dość rzadko rozważamy na temat samych proces, samego procesu, e, może podprocesu wytwarzania i tworzenia informacji w procesie informacyjnym. Dlatego proponuję dzisiaj może, może jakąś rozmowę, refleksję. Chętnie dam się e, sfalsyfikować, chętnie poddam się krytyce. Bardzo nie lubię krytykanstwa, ale krytykę bardzo chętnie przyjmę. Poproszę następny slajd. O, mamy. E, ja na początku chciałbym zaproponować e, refleksję na tym, czym w ogóle jest e, cyberprzestrzeń. Jestem trochę daleki od tego, żebyśmy jednoznacznie mm, cokolwiek definiowali, natomiast e, wskazanie desygnatu tutaj jest chyba kluczowe dla naszych rozważań. E, Według mnie powinno się tam coś przemieszczać, pływać, fruwać. E, Nie wiem, czemu to nie robi. E, Może gdzieś trzeba nacisnąć jakąś spację czy enter, ja bardzo bym poprosił. O, dziękuję uprzejmie. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy tę rzeczywistość. Daleki jestem od pewnych definicji. Definicje są zawsze, zawsze wynikają z pewnych obserwacji, mam nadzieję nawet naukowych, opartych o pewną metodologię. Natomiast zwróćmy uwagę, że to się dzieje. My musimy sobie tam planować jakieś działania, my musimy sobie je synchronizować, my musimy te działania w jakiś sposób koordynować, one się dzieją. To wszystko to opiera się o informacji. We wszystkiej, w całej tej złożoności, we wszystkich miejscach, w których byśmy chcieli mm, operować informacją, ta informacja gdzieś powstaje. Tam są źródła informacji. I teraz wyobraźmy sobie w całej tej złożoności, w całej tej mnogości tych czynności, które wykonujemy, e, profesor Oleński w ostatecznej mm, swojej analizie procesów informacyjnych wydzielił dwanaście podprocesów samego procesu informacyjnego. Także, także jest o czym mówić. Ja nie chciałbym się na tym skupiać, natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że cała ta złożoność obarczona jest mnóstwem miejsc, w których ta informacja powstaje. I teraz wyobraźmy sobie, że ta informacja jest analogowa, ta informacja jest cyfrowa, ta informacja jest przetwarzana, tam mamy informację, która powstaje w wyniku analiz danych, tam mamy dane, które powstają w, w wyniku analiz informacji. I chciałbym teraz zwrócić uwagę na miejsce, w którym to wszystko się dzieje. I teraz Tam naprawdę jest gdzie, powiedzmy, zaatakować. Tam naprawdę jest dużo miejsc, w których można przechwycić na samym początku informację i teraz cokolwiek z nią robić. To naprawdę w tej chwili nie ma znaczenia. Można nią manipulować, można ją zakłócać, można ją zniekształcać, można ją w ogóle anulować, można doprowadzić do sytuacji, w której ta informacja w ogóle nigdzie nie wyjdzie, można przechwycić, można zrobić z tego jakieś miejsce pośrednie, w którym informacja zostanie delikatnie zniekształcona. Wobec tego <clears throat> ja chciałbym zaproponować taką myśl. Oczywiście chętnie poddam, poddam ją krytyce, chętnie, chętnie podejmę rozmowy na ten temat. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że mm, rzeczywistość, w której się znajdujemy dzisiaj, dzisiaj chętnie sięgamy do rozwiązań ucyfrowienia informacji, dzisiaj chętnie sięgamy do przetwarzania informacji, cyfrowego przetwarzania informacji, chętnie sięgamy do transmisji cyfrowych, do kanałów, które są bardziej lub mniej przykryte. Natomiast zwróćmy uwagę, że dzisiaj to jest tak nieuchwytna materia, bo dzisiaj macie telefon komórkowy, który rozmienicie, a on jest gdzieś podpięty, a macie trzy telefony komórkowe, które używacie, jeden używacie raz na trzy lata, drugi codziennie, a są sieci, które są porzucone. NATO na przykład w tej chwili ma bardzo poważny problem z identyfikacją sieci, które wytworzyło i porzuciło w różnych miejscach świata. W tej chwili mamy problem z inwentaryzacją tego, co oni wytworzyli na świecie, a to wszystko gdzieś jest, a to wszystko gdzieś funkcjonuje. To nie jest takie wcale niezwyczajne i wcale nie jest takie odległe. Dlatego chciałbym zwrócić uwagę też na aspekt mnogości źródeł, o których zapomnieliśmy. Pamiętajmy, że dzisiaj mamy do czynienia z czymś, co się nazywa cmentarzysko. Nazwijmy to w tej cyberprzestrzeni. A ja bo chciałbym nie mówić o cyberprzestrzeni, bo dla mnie, no posługuję się tym pojęciem, bo umówmy się, wpisuję się w jakiś tam główny nurt, ale mnie osobiście, jako kogoś, kto bada rzeczywistość, nie do końca odpowiada osiemset pięćdziesiąta czwarta definicja czegoś, co zostało kiedyś opisane w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Wobec tego e, są cmentarzyska, są porzucone serwisy, są porzucone strony internetowe, są porzucone mm, źródła informacji, prawo jest nieregulowane i teraz jest pytanie, czy porzucone źródło informacji w pewnym momencie staje się aktywnym źródłem informacji. I teraz jest pytanie, czy ono jest wiarygodne. I tu chciałbym się odnieść do wojskowego pojmowania rzeczywistości, która, które rozpoznanie wojskowe operuje skalą oceny wiarygodności źródła informacji. To jest sześciostopniowa skala oceny wiarygodności informacji, od informacji całkowicie pewnych, poprzez dostatecznie pewne, poprzez zupełnie niepewne oraz kończąc na tych, których pewność nie może być określona. Wobec tego jest pytanie, czy <clears throat> posługując się Informacją. Badamy informację, czy badamy źródło informacji? Dość często dzisiaj narzędzia, które funkcjonują, aby ocenić źródło informacji w czasie quasi rzeczywistym, pokazują nam, możemy oglądać sobie dzisiaj telewizję, możemy sobie oglądać przekazy i wiadomości, możemy przekazać przekazy informacyjne, w których są już odpowiednie narzędzia, które pokazują, czy ta informacja wcześniej się gdzieś pokazała, w jakim aspekcie, w jakim zabarwieniu, w jakiej osi narracji. Wobec tego e, chciałbym, żebyśmy sobie pomyśleli w ten sposób. Ja proponuję takie spojrzenie. Oczywiście bardzo chętnie, bardzo chętnie zrezygnuję z tego, jeśli e, spotkam argumentację, która mnie przekona. I w takim razie, jeżeli myślimy o cyberbezpieczeństwie, czy o bezpieczeństwie pewnym, e, mamy tutaj też niejednoznaczność, jedno, e, jednolity punkt widzenia, bo jedni mówią, że to jest stan, inni mówią, że to jest proces. Jeżeli to jest stan, no to o tym stanie coś stanowi, jeżeli jest proces, to proces jest skomplikowany, ma początek, ma koniec, ma zasilenia, ma wyjścia, ma podprocesy. Pytanie, czy to jest proces elementarny, czy to jest federacja, czyli proces procesów. Okazuje się, że tutaj, jeżeli jest proces procesów, to jedne wejścia są wyjściami, w związku z tym mamy kolejne źródła, więc jedne wyjścia w jednym podprocesie są źródłami dla innego podprocesu, w związku z tym znowu mamy problem, czy te źródła, te wyjścia stają się źródłami, czy one są wiarygodne. Wobec tego myślę, że warto na poziomie praktycznym też jakby mieć świadomość tego, że ta informacja posiada wejścia, wyjścia i źródła, i to są miejsca, w których bardzo fajnie wpisać się w wiarygodność czegoś, co wiarygodne może się stać, niewiarygodne może się stać. Taka sentencja. Myślę, że ten, kto ma dostęp do źródła, nie czerpie z kałuży. Wobec tego chciałbym, żebyśmy pamiętali o tym, że ja, chcąc skompromitować system, chcąc wejść w posiadanie informacji, pewnie chciałbym to zacząć u źródła. Chciałbym zacząć to w miejscu, w którym informacja powstaje, w którym ona dopiero rozpoczyna swoją drogę. E, jest wiele klasyfikacji źródeł informacji, ja proponuję jedną z nich i to jest wyjątkowo atrakcyjny podział, dlatego że mamy źródła pierwotne, wtórne i pośrednie. Chciałem zwrócić uwagę też na to, co napisał pan profesor Czekaj na temat e, źródeł informacji są wartościowsze e, pierwotne niż wtórne, natomiast są, są trudniej dostępne. I dlatego, e, aby dojść do źródła, trzeba płynąć pod prąd. I chciałbym, żeby, żebyśmy mieli taką maksymę mniej więcej, że zróbmy jak najwięcej kłopotów tym, którzy docierają do źródła. Bo żeby dotrzeć do źródła, muszą przejść przez systemy transmisyjne, muszą pokonać kanały komunikacji, muszą pokonać wszelkie zabezpieczenia, muszą je obejść bądź złamać. I tu pojawia się kolejny problem.
Bo wyobraźmy sobie, że dzisiaj mamy radiostację na przykład dwa i cztery dziesiąte gigaherca i też wyobraźmy sobie teraz transmisję danych w tych radiostacjach i też wyobraźmy sobie, że chcemy przykryć kanał. To wiecie, co robimy? Zapychamy okno transmisyjne. I w tym momencie, gdy chcę zabezpieczyć transmisję, zabezpieczyć źródło danych, zabezpieczyć cały kanał informacyjny, dokonujemy sytuacji, w której informacja utyka właśnie w naszym kanale. I teraz jest pytanie. Mamy źródło, mamy odbiorców, mamy sytuację dynamicznie się zmieniającą. W sytuacjach kryzysowych, w sytuacjach koordynacyjnych, w sytuacjach, gdzie mamy pokój, gdzie mamy działania wojskowe, militarne, gdzie mamy działania niemilitarne, gdzie mamy e, wszelkiego rodzaju sytuacje ratunkowe, posługujemy się radiostacjami. To jest też oczywiście, to jest Bluetooth, to są oczywiście modemy, które funkcjonują na naszym codziennym życiu. I teraz jest pytanie, to są kanały odkryte. Proszę Państwa, to są kanały odkryte. Jeżeli chcemy to przykryć, to z całym szacunkiem, ale kody nadmiarowe wprowadzane w algorytmy szyfrujące zapychają kanał. Ten kanał jest zbyt wąski do tego, żeby przykryć informację. I teraz to jest element, który jest trudny. Wszelkiego rodzaju analizy bezpieczeństwa pokazują, że to jest podatność. A ktoś, kto o tym wie, fantastycznie, fantastycznie z tego korzysta. Więc proszę Państwa, chciałbym pobudzić rozmowę na ten temat. Chciałbym, żebyśmy oprócz tego, że sobie opiszemy tutaj dokumentację, oprócz tego, że porozmawiamy sobie o ustawach, na które wpływu i tak nie mamy w tej chwili, to chciałbym, żebyśmy rozpoczęli też praktyczną rozmowę na ten temat, co można robić, co można zrobić, żebyśmy wyszli z jakimś takim praktycznym przesłaniem z tego miejsca, w obudowaniu oczywiście naszych teoretycznych, teoretycznych rozwiązań. Chciałbym zwrócić uwagę na przykład na tą sytuację, w której e, e, o ile powiedzmy sobie, możemy sobie mm, mówić w sytuacji, w sytuacji pokojowej, a to zobaczmy na temat tych ludzi, którzy tam funkcjonują. Oni są w krótkiej odległości, oni pracują w stresie, oni pracują w niepełnej informacji, oni polegają na źródle informacji, bo tam jest krótko, bo tam jest szybko. E, przeciwnik to wie, osoby nam niekorzystne to wiedzą. Wobec tego jest pytanie, e, jak zadbać o życie i zdrowie tych ludzi, gdzie błędna informacja, która się zmienia dynamicznie, która zmienia się bardzo, bardzo, bardzo intensywnie. Ona z perspektywy strategicznej, z perspektywy operacyjnej jest bezużyteczna. Ale z perspektywy życia ludzi, którzy tam są, z perspektywy życia ojca, syna, jest istotna. I teraz niebezpieczeństwo źródła daje skutek niebezpieczeństwa może życia ludzkiego. Niebezpieczeństwo pochodzenia czegoś na poziomie taktycznym, czyli na, na poziomie wykonawczym zadań, które ci ludzie muszą zrealizować. Bo ktoś, kto wie, że oni oczekują informacji ze źródła, tam nie ma pośrednich węzłów, tam nie ma pośredniego klucza informacji, tam nie ma ustawy o informacji, o ochronie informacji, tam nie ma nadmiernych regulacji prawnych. Ale za to Jest wykonanie, jest powierzenie zadania, jest konkretny koordynat, jest konkretne miejsce, konkretny punkt i ci ludzie muszą bazować na źródle informacji. I teraz jest pytanie, czy to źródło jest wiarygodne, czy informacja jest pewna, czy może nie. Ale nie przykryjemy kanału, bo jeżeli go przykryjemy, to zapchamy okno transmisyjne. No i cóż teraz? A to są krótkie odległości, ale nie na tyle krótkie, żeby wrzeszczeć do siebie. W związku z tym e, proponuję ten sposób myślenia. Ale to jest tylko tu pokazany taki trochę militarny wymiar. Ale zwróćmy uwagę na sytuację, kiedy dzieje się coś poważnie, gdzie mamy pożar, pożary lasów, gdzie mamy powodzie poważne, a jeszcze będzie koordynacja i w, w koordynacji mamy brak kompatybilności urządzeń e, e, transmisyjnych, powiedzmy, źródeł informacji, kiedy jest naprawdę to wszystko tak trochę porządnie, ale tak nie do końca. I chciałbym, żebyśmy podjęli rozmowę, żebyśmy spróbowali pomyśleć, przecież jesteśmy tutaj wszyscy jak tutaj zaangażowani w ten proces, więc, więc może spróbujmy sobie porozmawiać na ten temat. No i tak teraz, proszę Państwa, tak z naszego ogródka, tak myślimy sobie, mówimy o internecie. To są podstawowe informacje, które można tak po prostu zwyczajnie w świecie, o tak ad hoc, tak o, o tak, o tak. Tak jak teraz, just like that. Just like that. Proszę Państwa, jeśli będę wiedział, gdzie Państwo mieszkacie, mieszkacie adres, to już mi wystarczy. Ja wystarczy, będę znał adres zamieszkania. Będę wiedział, kto jest dostawcą internetu, będę wiedział, jakie macie transmisje, jakie macie modulacje, jakie macie zabezpieczenia, jaki wasz dostawca, czy to jest U B C, czy to jest Neostrada, jakie ma modemy, jakie mamy zabezpieczenia, czy to jest W P A, W P A dwa. Ja będę wiedział wszystko o zabezpieczeniach, ja będę wiedział o adresacji, będę wiedział o sieciach, podsieciach, o maskach, ja będę wiedział wszystko. Wystarczy, żebyście mi powiedzieli, gdzie mieszkacie. A ja z tych informacji wyciągnę sobie wszystko na temat urządzeń elektronicznych internetu, które posiadacie. I ja sobie to wszystko pomyślę, co z tym zrobić. A wtedy może stracicie tożsamość, stracicie pieniądze, stracicie wiarygodność, stracicie życie, stracicie cokolwiek. Bo e, źródło informacji. Każdy z nas może się stać źródłem informacji. Każdy z nas. Ale teraz dostęp poprzez nas, jako źródło, możemy być źródłem informacji w instytucji. Wyobraźmy sobie sytuację taką, w której e, pani sekretarka będzie drukowała e, tu ważny generał Lisiński, tam ważny generał Giekowski, tam prezes Zetowski. No, zapomniała wieczorem wydrukować te kartki na to ważne spotkanie. A w domu sobie je napiszę, te karteczki. Ładno, będę miała chwilę, dzieci położę spać, po kolacji gardło pozmywam, to sobie te karteczki napiszę. Ale ja wiem tylko, gdzie ta pani mieszka. Ale ja już wszystko wiem na temat tego, czym on się posługuje. Wiem, jaki ma edytor tekstu, jaki ma komputer. Ja wszystko wiem. Tylko poczekam, kiedy ta pani zacznie pisać kartki. Jak pani zacznie pisać kartki, to prawdopodobnie będzie chciała te kartki wydrukować nie w domu.
W związku z tym włoży, włoży pendrive'a do stacji, a ja tam sobie, sobie zrobię, nie wiem, bombę logiczną, włożę sobie konia trojańskiego, robaka, coś tam to pani zaniesie do pracy. A gdzie wydrukuje? W pracy. I zaniesie do serwera wydruku, zaniesie do serwera poczty. A z serwera wydruku i serwera poczty korzystają może z zasobu sieciowego, może z pliku systemowego, może z serwera plików. No nie wiem, zobaczymy, co wyjdzie z tego. Prawda, jakie łatwe? Prawda, jakie nieoczywiste? A z tego samego serwera wydruku skorzysta ktoś inny. A z tego samego serwera plików skorzysta prezes. A od prezesa będę miał jego kontakty. Czy co tam? Proszę Państwa, źródło informacji. I źródło zasileń. Wobec tego proponuję, proponuję e, takie zdanie, takie bardzo mądre, jakieś takie filozoficzne, ogólne, wydawać by się było nieistotne, natomiast myślę, że w istocie rzeczy w przekazie e, ono ma, ono ma znaczenie, dlatego że posu- będę poszukiwał źródła. Jeżeli jakieś źródło będzie zabezpieczone, ja znajdę inne. Obejdę. Ja obejdę zabezpieczenia w najmniej odpowiednim momencie, w najmniej e, spodziewanej sytuacji i zagrożę transmisji, zagrożę osi narracji, zagrożę procesowi decyzyjnemu, zagrożę procesowi wykonawczemu, zagrożę, zagrożę skutkowi realizacji zadania. E, proces informacyjny, proszę Państwa, zawsze zaczyna się od źródła informacji. Jeżeli zniekształcimy ją na samym początku, efekt będzie zniekształcony. Koniec, kropka. Jeżeli zadbamy o źródło, a do niego idziemy pod prąd, wtedy proces decyzyjny będzie wadliwy, proces decyzyjny może być bardzo nieprzewidywalny i trudny w skutkach. Proszę Państwa, bardzo serdecznie życzę, abyśmy nie doczekali takiej oto sytuacji. Życzę, abyśmy jak najbardziej opierali się, chociaż i tak już przepadliśmy. Wobec tego życzę, żeby nam tak było, jak tu, żeby nie było tak jak na Dziękuję Państwu uprzejmie.
Bardzo dziękujemy, panie profesorze, za niezwykle interesujący wykład i zasygnalizowanie kwestii bezpieczeństwa, zagrożeń bezpieczeństwa informacyjnego w aspekcie źródeł informacji. Tu sobie taką refleksję zanotowałem też, że nie ma informacji bez źródeł informacji, chociaż pan profesor Kalita może się nie zgodzić ewentualnie z, z tą tezą, ale kwestia jest inna. Mianowicie okazuje się, że już nie tylko człowiek może być źródłem informacji. Tutaj zaczyna być problem. Źródłem informacji może być maszyna. Na to nie jesteśmy przygotowani w żaden sposób. Dziękuję bardzo jeszcze raz.